Odcinek dwudziesty. Edward Gein, ghoul z Plainfield. Opowieści o Edzie urosły do miejskich legend, przekazywanych ustnie wyłącznie po to, by wzbudzić grozę. Mordercy, nekrofila, kanibala i psychopaty ukrytego gdzieś na farmie, na uboczu. Ciężko się nie przestraszyć. Strach podsycany był medialnymi sensacjami. Gein stał się również inspiracją dla twórców filmowych i muzycznych, którzy dokładają kolejne cegiełki do podtrzymania tej wizji krwawego, obłąkanego oprawcy. Jak wiele z tej legendy jest prawdą? Edward Gein urodził się w sierpniu tysiąc dziewięćset szóstego roku w La Crosse w stanie Wisconsin jako młodszy brat Henry'ego. Rodzice prowadzili tam niewielki sklep spożywczy. W tysiąc dziewięćset czternastym dzięki oszczędnościom zakupili prawie osiemdziesięciohektarową farmę w Plainfield i przeprowadzili się tam całą rodziną. To odizolowało ich od społeczeństwa. Matka chłopców, Augusta, była z tego powodu bardzo zadowolona, ponieważ uważała resztę świata za grzeszną i plugawą. Szczególnie inne kobiety były według niej powodem do zgorszenia i bezwstydnie przyczyniały się do deprawacji mężczyzn. Gardziła swoim mężem, alkoholikiem. Miała go za nieudacznika, ale głębokie religijne przekonania nie pozwalały jej odejść. Ona sama starała się żyć według surowego, moralnego kodeksu i tak też wychowywała dzieci, wpajając im podobny system wartości. Codziennym zwyczajem było czytanie biblijnych wersetów, które pogłębiały w chłopcach obawę przed wiecznym potępieniem. Matka najchętniej zatrzymałaby obu synów w domu, ale musiała posłać ich do szkoły. Ed nie był wybitnym uczniem, ale chętnie czytał. Wśród rówieśników nie zjednał sobie sympatii, był wyizolowany i zniewieściały. Kiedy sam próbował nawiązywać znajomości, spotykało się to z krytyką ze strony Augusty. Szkolne perypetie skończyły się po siedmiu latach, a wtedy Gein poświęcił się głównie pracy na farmie. Dorabiał okazjonalnie na pilnowaniu dzieci i bardzo lubił to zajęcie. Kiedy zmarł ojciec w tysiąc dziewięćset czterdziestym, Henry i Ed zaczęli pracować w mieście jako majsterkowicze przy drobnych naprawach. Sprawdzali się, byli solidni, więc chętnie korzystano z ich pomocy, a oni mieli dzięki temu stabilne źródło dochodu. Henry uważał, że Ed ma niezdrowy stosunek do matki. Nigdy nie podważał jej zdania. Bez szemrania spełniał jej życzenia i uważał ją za wyznacznik czystego dobra. Brat uniezależnił się nieco bardziej i starał się wpłynąć na relację Eda z matką. Coraz częściej dochodziło z tego powodu do kłótni. Ten kontekst podnoszony jest w obliczu wypadku, do którego doszło w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego.
Trawy wypalane niedaleko rodzinnej farmy spowodowały zagrożenie dla domu Geinów. Ogień niebezpiecznie zbliżył się do zabudowań, więc bracia wyszli, by opanować tę sytuację. Kiedy nie było już groźby pożaru, do domu wrócił tylko Edward. Poszukiwania Henry'ego zostały od razu zgłoszone na policję. Kiedy Ed po zmroku przemierzał pola razem z funkcjonariuszami, ciało starszego brata udało się znaleźć dość szybko. Według niektórych podejrzanie szybko. Dodatkowe wątpliwości wzbudzały okoliczności. Henry leżał na ziemi, której nie zajął ogień, a na jego głowie widoczne były rozległe sińce. Nie brano jednak pod uwagę żadnego innego scenariusza niż uduszenie dymem. Taką przyczynę śmierci orzekł również koroner. Niedługo po śmierci starszego syna Augusta podupadła na zdrowiu. Ed troskliwie się nią opiekował, ale niestety po kolejnym udarze w grudniu czterdziestego piątego musiał pożegnać matkę. Został sam, na rozległej farmie, z daleka od ludzi. Wykonywał prace dorywcze, które pozwalały mu przeżyć. Mimo że do własnej dyspozycji miał duży dom, to przebywał tylko w kuchni i małej sypialni tuż obok. Pokoje zajmowane do niedawna przez matkę stały nienaruszone. Większą część wolnego czasu Ed poświęcał na czytanie magazynów oraz książek o tematyce nazistowskiej i anatomicznej. Budowa ludzkiego ciała oraz ekshumacja zwłok stały się jego żywym zainteresowaniem. Coraz częściej odwiedzał cmentarz oraz śledził nekrologii w lokalnych gazetach. W końcu doszło do tego, że zdecydował się nocą wydobyć świeżo pogrzebane zwłoki. Nie skończyło się na jednym razie. Ciekawość kobiecego ciała zwyciężyła. Zapach odpychał go na tyle, że nie decydował się na wykorzystanie seksualne, ale zabierał trofea. Kilka ofiar oskurował, sporządzając sobie dwuczęściowy kostium żeńskiej skóry, który mógł na siebie założyć. Piersi i narządy płciowe stanowiły szczególny obiekt jego fascynacji. Powiększającą się kolekcję brodawek sutkowych nawlekał na sznurek. Waginy odkładał do jednego, wyjątkowego pudełka. Oblicza zdarte z czaszek starannie obrabiał i formował na maski, które później zdobiły ściany jego mieszkania. Czaszki pozbawione tkanek miękkich pożytkował różnorako, jako miski i ozdoby. Odcięte głowy w całości również zachowywał i eksponował w swojej sypialni. Im więcej było ciał, tym szersze znajdowały się zastosowania dla skór. Obił nimi ulubiony fotel. Uformował z nich kosze na dokumenty i abażur na lampę.
W czasie, kiedy Edward poszerzał makabryczny asortyment swojego mieszkania, lokalna społeczność była niepokojona nagłymi zaginięciami. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku ośmioletnia Georgia Weckler nie wróciła ze szkoły. Szeroko zakrojone poszukiwania nie odniosły skutku. W listopadzie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku Victor Travis oraz Ray Burgess zamierzali skorzystać z sezonu polowań na jelenie i udali się do Plainfield. Przed wyprawą zaszli jeszcze do baru, by wypić po drinku. Kiedy wyszli i wsiedli do samochodu, byli widziani po raz ostatni. Nie udało się ich odnaleźć. Piętnastoletnia Evelyn Hartley w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku przepadła bez śladu w czasie opieki nad dzieckiem. Jej ojciec, zaniepokojony brakiem kontaktu, postanowił sprawdzić, jak radzi sobie jego córka. Na miejscu znalazł jedynie jej rzeczy, ślady krwi i walki. Poszukiwania policji nie dały efektu. Zimą tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego w tajemniczych okolicznościach zaginęła właścicielka tawerny w Plainfield, Mary Haugen. Pierwsze, rzucające się w oczy ślady były bardzo niepokojące. Łuska po naboju w pomieszczeniu oraz ślady krwi na parkingu. Początkowe tropy nie doprowadziły do rozwikłania zagadki. W listopadzie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku zniknęła właścicielka sklepu z narzędziami, Bernice Worden. Jej syn, zaniepokojony nieobecnością matki oraz śladami walki w sklepie, zgłosił to na policję. Zapytany o ostatnich klientów, których pamięta, wskazał pięćdziesięciojednoletniego Eda. Z powodu braku lepszych tropów śledczy udali się na jego farmę, licząc na to, że może on będzie wiedział coś więcej. Co prawda wiele informacji od niego nie uzyskali, ale pośród powszechnego bałaganu ze stropu zwisały zwłoki. Było to zdekapitowane ciało Bernice, z którego spływały ostatnie krople krwi. Mężczyzna został zatrzymany, a jego dom gruntownie przeszukany. Trup Worden i inne elementy domowego wyposażenia Geina były dla policjantów druzgocące. W tych dramatycznych okolicznościach odszukano również ciało Mary Haugen. To pozwoliło przypuszczać, że inne szczątki znalezione w domu i zakopane w jego pobliżu mogą należeć do osób poszukiwanych. Badania nie potwierdziły tego. W czasie przeszukania farmy inni śledczy próbowali wyciągnąć z Edwarda jakieś informacje. Na początku nie przyznawał się do przestępstw, ale w końcu zdecydował się opowiedzieć o wszystkim ze swojej perspektywy. Przyznał, że zabił Bernice Worden oraz Mary Haugen, strzelając do nich, po czym przewiózł zwłoki do domu. Nie pamiętał wszystkich szczegółów, twierdził, że był oszołomiony i nie w pełni świadomy. Deklarował, że pozostałe jego trofea są wynikiem otwierania świeżych grobów, a w trakcie wizyt na cmentarzu doznawał podobnego stanu oszołomienia. Niejednokrotnie, kiedy odzyskiwał przytomność umysłu, zaprzestawał swoich działań i zostawiał zmarłych w spokoju. Nie postrzegał swoich zbrodni jako złe, nie wyraził też skruchy.
Choć policja sceptycznie podchodziła do jego zeznań, to udało się potwierdzić, że w kilku wskazanych przez Eda grobowcach brakuje ciał. Seria testów psychologicznych, którymi został poddany Gein, potwierdzała, że jest on upośledzonym emocjonalnie schizofrenikiem. Przyczyny tego stanu psychicznego doszukiwano się w patologicznych relacjach z matką. Takie sensacyjne śledztwo nie uszło uwadze dziennikarzy. Wieści o makabrycznych znaleziskach na farmie Edwarda przyciągały tłumy reporterów, a później też turystów. Rzeźnik z Plainfield stał się tematem numer jeden. Magazyny prześcigały się w coraz to bardziej zdumiewających doniesieniach, przedstawiając Geina jako mordercę, nekrofila, transwestytę. Zła sława rozchodziła się coraz szerzej, a o mężczyźnie powstawały prześmiewcze przyśpiewki i niewybredne żarty. Nie wszystkim było jednak do śmiechu. Obawiano się, że posiadłość stanie się obiektem zainteresowania dewiantów, więc wieści o licytacji majątku Eda dawały nadzieję, że uciążliwe wycieczki wkrótce się skończą. W marcu pięćdziesiątego ósmego doszło do podpalenia domu na farmie, a resztę rzeczy sprzedano. Wstępne przesłuchania skończyły się dla zabójcy miesięczną obserwacją w zakładzie psychiatrycznym. W styczniu pięćdziesiątego ósmego po posiedzeniu sądu i przedstawieniu opinii biegłych psychiatrów orzeknięto, że Gein jest niezdolny do uczestnictwa w procesie i ponoszenia odpowiedzialności za swoje zbrodnie. Zdecydowano o zamknięciu go w strzeżonym zakładzie dla psychicznie chorych w Wisconsin. Spędził tam dziesięć lat, nie sprawiając żadnych problemów. Po tym czasie stwierdzono, że Gein może wziąć udział w procesie. Po kilku dniach zapadł wyrok potwierdzający jego winę w przypadku zabójstw dwóch osób. Ze względu na niepoczytalność został osadzony w szpitalu psychiatrycznym, gdzie przebywał do końca swoich dni. Zmarł w lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w wyniku powikłań w przebiegu choroby nowotworowej. Ciało Edwarda spoczęło obok jego ukochanej matki. Turystyka, nasilona znowu po jego pogrzebie, zostawiała ślady również na jego nagrobku. Fragment kamiennej płyty stanowił dla przyjezdnych świetną pamiątkę. Jej pozostałość jest obecnie przechowywana w lokalnym muzeum. Legenda Eda podsycana jest nie tylko przekazami ustnymi, ale również w elementach popkultury. Robert Bloch w książce Psychoza zainspirował się tą postacią i stworzył swój wstrząsający thriller. To z kolei doprowadziło do powstania popularnego filmu Alfreda Hitchcocka o tym samym tytule. W Milczeniu owiec również pojawiła się postać Buffalo Billa, którego pierwowzorem był Ed. Leatherface z teksańskiej masakry piłą mechaniczną jest kolejnym przykładem takich filmowych postaci. Inspiracji w muzyce można wymieniać wiele, chociażby wśród artystów takich jak Slayer, Blind Melon, Lordi czy Eminem. Ciesząc się odbiorem tych utworów, warto mieć jednak z tyłu głowy prawdziwą historię Edwarda Geina.